Dzień dobry moi drodzy, witam bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, Thanatos z tej strony i dzisiaj kontynuujemy naszą wspaniałą historię w Gwiezdnych Wojnach Upadłym Zakonie. Dostaliśmy bojowe zadanie, ponieważ musimy uwolnić łuki z jakiejś tutaj fabryki, która produkuje jakieś dziwne substancje dla Imperium. I owe łuki mają nam później pomóc w walce z Imperium. Jak widzimy, tam chłopaki już się tłuką na dole. My mamy generalnie chyba zrobić jakąś zadymę, więc od razu sobie tutaj przyjdziemy. Okej. Jak widzimy, moje żyćko już jest troszeczkę niższe, bo niestety gra cofnęła mnie z zapisem, gdzie musiałem jeszcze raz się tłuc z tamtym pająkiem, co na nas wyskoczył. Teraz już nie byłem zaskoczony. No, widoczki są naprawdę przyjemne. Dobra, o, zobaczcie. A propos tego mamy od razu punkt do medytacji. Skorzystamy z niego, bo jeszcze praktycznie nikogo nie zabiliśmy oprócz tego pająka, co nam się zrespił. Odpocznij. No nie wiem jak wy, jako widownia, ale ja generalnie jestem zajarany po ostatnim odcinku, tam dużo się wydarzyło. Jestem bardzo pozytywnie nastawiony, zobaczymy, co nas tutaj czeka. Okej, chyba musimy zeskoczyć tam na dół, nie mamy innej opcji. Okej, jesteśmy. Tu chyba moc pchnięcia, tak jest, dobrze. Jak widzicie, też zmieniłem sobie wygląd
Włączył się jeden z wycinaczy. Przeprowadzają jakieś próby?
naszego miecza świetlnego. Co to tak?
Może powinniśmy to zgłosić. To by było wbrew protokołowi. Ewentualne zakłócenia powinny być zgłoszone.
Nie ociągaj się, BD-1.
Koniec odpoczynku! Przyjąłem! Musiałem strzelić! Dłużej nie wytrzymamy! Niech ktoś inny go atakuje!
Ej, fajnie, on potrafi zdodżować 3 strzały tym mieczem, to naprawdę jest OP. O, tutaj mamy jakieś wejście. O, widzicie? Warto sobie zwiedzać. Od razu darmowe punkty doświadczenia nam wpadają za te echa całe.
To zostało po Łukich. Mieli tu kryjówkę, kiedy walczyli z Imperium.
Powiem wam tak, mam pewną teorię co do tej gry, ale to jest jak gdyby tylko moja teoria, a nie chcę was tutaj ukierunkowywać. Ale mówię, możecie dać znać w komentarzu, co sądzicie.
BD-1.
A propos tej całej uczennicy, tej naszej bohaterki, towarzyszki naszej czarnoskórej, bo ja coś mam dziwne przeczucia, że ja wiem, kto to jest. Jestem ciekawy, czy teoria się sprawdzi. Siemano, czarny R2-D2.
Do wszystkich jednostek. Straciliśmy kontakt z oddziałami na platformie towarowej 119 Grek.
Chodźcie.
Uwaga! Nie chcę umierać! Za bardzo się przestraszył.
Łatwo. A, bo to są ci zwykli, a ja się tutaj ekscytuję.
Próbuję uciec!
Kto próbuje uciec? Chyba wy, koledzy moi.
Załatwmy go!
Wygląda na to, że wszystkie odznaczenia będą moje.
Widzicie, on przełączył się chyba pomiędzy tym podwójnym a pojedynczym w tej animacji. Ciekawe rozwiązanie. Powiem wam tak, mamy te super turbo duper ataki, ale ja z tego nie korzystam, bo nie widzę takiej potrzeby. W ogóle jakby się dało. Był taki tytuł gry. No dobra.
Jedi, to po to się szkoliłem.
A jasne.
To twój koniec. Nie ugnę się. Giń, Jedi.
Oj, tego się nie da zdodżować.
Ha, jesteś słaby. Wypatroszę cię.
Wycofują się!
Słaby ten twój trening, gościu.
Chyba tu utknąłeś. Naprawię to. Nigdy nie widziałem takiego szturmowca. Musisz uwolnić łukich z cel. Nie zwlekaj, Jedi. Szyb otwarty! Leć!
Szyb otwarty. Co mam się tu przeciskać? A, dobra, okej. Poczekajcie, bo straciłem wątek. Coś mówiłem przed tą walką. Śmiesznie, zapomniałem, o czym mówiłem. Myślałem, że to cutscena.
Trochę ciasno, co, Billy?
O, te wybuchające robaczki.
Żuki ogniowe przechodzą przez ściany! Rozwalcie ich gniazdo! Czy on na pewno jest martwy?
Nie ociągaj się, BD-1.
Patrzcie tam!
<gasps> On ma miotacz ognia.
O nie, chyba się wkurzył. Cała drużyna nie żyje.
A, ich wystarczy odepchnąć.
Pora się poddać.
Z tym, z tym, z tym.
Rób sobie te uniki, nie odpuszczę. Przeklęte płomienie!
Dobra, chyba wybuchnie. Tak, dobra, ich trzeba pchnąć. Matko. Prawie zginęliśmy.
O?
Ale na szczęście się udało. Dobra. Okej, tego się nie da zwolnić. Pytanie, czy tam w ogóle powinienem iść, ale chyba raczej nie. O, tu mamy drogę. Tu coś jest? Nie. Okej.
Na pewno chcesz się do tego podpiąć?
O, tu jest.
Dobra.
Wow. Aha, on sobie przejeżdża po prostu. No dobra. I co, pojedzie dalej? Czy nie? Mhm, chyba nie. Potem da się wejść, czy to jest szyba? Okej, tu nam się coś
A, skrót.
otworzyło.
Dlatego chciałeś to przesunąć.
Dobra, chyba tu na górę musimy wyjść.
Nie miałeś pojęcia o tym przejściu, co? Chciałeś uruchomić wycinacz.
Okej, mamy punkt do medytacji. Dobra, zróbmy to.
Twoja kolej!
O, już widzę, co tam się będzie działo za moment. Odpocznij. Już udało się, super. Zaraz wylezą pewnie, no już idą. Dobra, ja poczekam, aż one tam sieczkę zrobią. W międzyczasie pozwiedzamy sobie tutaj.
Drużyna ognia!
Zobaczymy, co tam jest. O, patrzcie.
Osłaniać mnie! Załatwić go!
Nara. Oni chyba tam dostają dobre bęcki. Coś czuję, że z tej całej ekipy to chyba tylko te dwa robale przeżyją. No ale zobaczymy zaraz. Dobra, jeden padł. Trzeba mu pomóc.
Strzelać! Poddaj się! Trzeba je ugasić, szybko! Zostałem tylko ja?
<gasps> Ło, trafił mnie! Dobra, unik był. Dobra, pająk leży. Chyba mieliśmy bardzo dobry timing, tak mi się wydaje. Co on tam skanuje? A, nasiono zdobyliśmy, okej.
Może Greez z nich coś upichci.
Dobra. No to co, musimy iść tędy teraz. Tak się zastanawiam, ciekawe jeszcze jakie planety tutaj będzie nam dane odkryć w tym uniwersum. A, nie ta moc, przepraszam. Hop, jesteśmy, dobra. Kolejne rzeczy do skanowania. Beczki żywicy. A, oni żywicę wydobywają, dobra.
Czułbym się tu dużo pewniej, gdybyśmy mieli wsparcie paru... Rozmawiałem z kapitanem. Nadchodzą. Zaczyna się! Przynajmniej mamy lepszą pozycję.
<laughs>
Co to było? Kolejny wycinacz! Zgłaszam aktywny wycinacz w pobliżu celu.
Dobra.
Potrzebne wsparcie. Przebija się i wszystko niszczy! Koniec odpoczynku! Niech ci będzie. Niech ktoś mnie zmieni!
Dobra, leżą. Okej. Jestem ciekawy też, czy ktoś dołączy do naszego teamu, jakby na przykład taki Łuki dołączył do naszego teamu, to byłoby super.
Żyjesz tam jeszcze?
Jak na razie. Więzienie już blisko.
Dobrze.
Bylibyśmy niczym Han Solo 2.
Wezwania imperialnych są nadawane na całej planecie. Jeśli nie dotrzecie do więzienia,
Damy radę. Słowo.
Moi drodzy, jest hit. Przypomniałem sobie, co chciałem powiedzieć. Bo mówiliśmy a propos walki na miecze świetlne. Tak jest. I ja generalnie pamiętam takie tytuły, jak na przykład Star Wars The Force Unleashed, The Force Unleashed 2, KOTOR, Jedi Academy, co tam jeszcze było?
Nie otwierają się.
Star Wars Jedi The Old Republic. Co tam jeszcze było? Było dużo gier i praktycznie w każdej <laughs> grze, jeśli wybrało się odpowiedni bolid, oczywiście mówię o buildzie, to można było używać tylko i wyłącznie mocy, że ta walka na miecze świetlne nie była koniecznością. Mam nadzieję, że tutaj
Jedi będzie tu lada chwila.
A nasze wsparcie?
też
W odwrocie.
będziemy mieli taką możliwość.
Co?
Im mniej się tu pałęta, tym lepiej.
Uwaga! Sam dałbym mu radę. Ten jest szybki.
Szybko, zdjąć go!
Utrzymać szyk!
Dobra, strzałców zdjęliśmy.
Niech cię szlag! Nie uciekniesz mi!
Jesteś bez szans!
Musimy najpierw wyeliminować tych słabszych, żeby teraz poświęcić się tutaj temu gościowi.
Obędzie się bez nich. Prawie, że będziesz cierpieć.
O, nie skontrowałem.
Nie uciekniesz mi. Nie przegram.
Okej, uniki, wystarczy Z wcisnąć. Nie trzeba kierunku nawet nadawać podczas walki. Okej, zabiliśmy go pchnięciem. Niech będzie. Nie wiem, czy my mamy coraz więcej jak gdyby damage'u, czy coraz większą przeżywkę może. Nie wiem, z czym to jest związane, ale te walki są takie dość w miarę...
Trzeba prądu.
O, znowu mamy komunikat trzeba prądu. Już się z tym spotkaliśmy wcześniej. Ale żeby zamknąć temat walk, są po prostu prostsze troszeczkę, mam takie wrażenie.
Żadnej straży.
Odblokowano skrót. Gdzie my jesteśmy? <gasps> Łuki.
Hej. Uwolnimy was. Nie jesteście sami.
Odwiedziny niedozwolone.
Ej, ty w Łotrze jedynce pomagałeś.
Bezsensowny opór. Nieoczekiwany ruch. Błąd skanerów.
Aj.
Wróg umiera.
Tak naprawdę wszystko opiera się o zrobienie tego uniku jednego.
Wciąż stawiasz opór. Nierozsądne.
Teraz!
Nie masz racji bytu. Zadam poważne obrażenia.
Co?
Fajnie, że przywracają takie rzeczy właśnie jak te droidy, no bo ten droid już jest nam znany z filmu, tylko on był wtedy dobrą postacią. Wiemy, że chyba miał tam złe odpowiedniki w kwestii imperialnej, ale generalnie był spoko ziomkiem, a ten nie był. Dlatego został naklepany. Dobra. Cutscena.
Do usług.
Kto chce walczyć z Imperium? Dobra, pomóżmy Łukim w walce! Świetnie, Jedi.
Dobra, łuki uwolnione, co dalej? No nie gadajcie, że mam tam skoczyć. Drzwi są zamknięte z drugiej strony, no ja widzę już drogę, nie? Hop, dobra. Hop, rozbujamy się porządnie. Geronimo! Ech. Dobra, teraz przekierujemy się tutaj na tą drugą stronę. Mamy benchwork. Hop, dobra, zobaczymy coś.
Procesor droida strażniczego. Myślisz o tym samym?
BD-1 dostaje kolejny upgrade. Co mu to da? Hakowanie. Okej, ciekawe. Dobra, tu otworzyliśmy sobie przejście. A tutaj jest skrót. My już tam byliśmy? A, ta, byliśmy tam, dobra. Otworzymy sobie tą linkę. Tam jest punkt do medytacji, ale my chyba go na razie nie potrzebujemy. Przynajmniej takie mam wrażenie. I musimy się tu ładować na górę. Ale zobaczcie te widoczki. O, interakcja tam była. Nic się nie wydarzyło? To po co interakcja w takim razie? No nieważne, idziemy dalej. Tu niżej schodzimy. No normalnie Assassin's Creed w świecie Gwiezdnych Wojen.
Co jest przed nami? Jesteśmy blisko.
Dobra, coś tu mamy. Nie zauważyłem tego, ale dobra, nie zginęliśmy.
Mam cię!
Okej, chodź.
Otwieramy ich! Tak trzymać! Prawie ich mamy!
Dostaliśmy jakiś achievement, ale nie zdążyłem przeczytać, co to było. Chyba od parowania. Dobrze, dobrze, niech się achievementy na Steamie nabijają. O, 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 przeciążenie.
Chyba będzie potrzebna pomoc.
Czekajcie, bo nie kapuję. A, musimy się tam dostać. Ale jak ja mam to zrobić? Tam w życiu nie doskoczę, przynajmniej tak mi się wydaje. A może? No nie, nie doskoczę tam. A teraz co z tym zrobić? A tam po rurce, ale to jak ja mam tam wejść? Nierealne to jest, dobra. Kiedyś tu wrócimy. Na razie pchamy fabułę do przodu.
Chodź tu, BD-1.
I tak myślę, że pewnie w następnym odcinku, jak znaczy w odcinku, na następną planetę polecimy na to Bogano, co ona tam gadała. Może coś tam jest do odwiedzenia, zobaczymy. Może zrobimy z tego odcinek, bo tak naprawdę, tak jak w przypadku Mass Effecta, wiem, że w misjach pobocznych nie czeka nas nic specjalnego, tak tutaj nie wiem. Więc może warto by było nagrać odcinek po prostu z powrotu, nawet jeśli polegałoby to na przeszukiwaniu planety.
Co tam jest? Co to?
Okej, rękojeść. Ciekawe, czy kolorków będzie więcej.
Nie otwierają się.
Były jeszcze pomarańczowe miecze świetlne. Okej, drzwi są zamknięte z drugiej strony.
Okej, a tu jest przejście? Nie widzę. Czyli co, musimy wrócić na górę? Qui-Gon Jinn by to otworzył. On otwierał wszystkie drzwi.
Zbliża się!
No przez okno ci nie wyskoczę. Gościu. No dobra. O.
Podążam za...
A dobra, już pojechaliśmy. Tam był taki szyb na górze, ale pewnie to nic takiego. No to co, musimy wrócić na górę. Nie widzę innej możliwości. I co teraz? Tutaj mamy nasz
BD-1, tutaj!
zbiornik tutaj.
Hej, BD-1. Hej, BD-1.
<laughs> Hej, BD-1.
Hej, BD-1.
Dobra, jak to zrobić? Teraz trzeba się zastanowić. A, już wiem jak, dobra. Włączaj mi to. Kręć tym kołem i zostaw to. I teraz będzie kombinacja. <gasps> Ledwo. Dobra, już wiemy, o co chodzi. Elegancko. Idziemy tutaj. O, powolutku. <gasps> Za wolno.
Dostali posiłki. Wycofać się do cel.
Dobra. I teraz tutaj. Git. Okej, jesteśmy w domu. Tak to jest, jak za dużo umiejętności wskakuje na raz. Co tam było, skanowanie?
Zeskanujesz?
A, tu łuki są w środku. Patrzcie, ja nie zauważyłem. Tam siedzą w środku. Ej, to sporo oni ich tu trzymają, no ale w sumie cała planeta ich była.
Do cel. Musimy uwolnić Łukich. Szybko!
Mają posiłki!
Nie powinieneś tu być.
Już, już, już!
Co ja mam tutaj teraz zrobić?
Musimy ich wydostać. BD-1? Tylko się upewniam, że jesteś.
Okej, musimy przejść tam na drugą stronę.
Szybciej! Potrzebujemy wsparcia!
O Jezu.
Jest tu ten Jedi! Czy on zabije nas wszystkich?
No nie.
Jesteś niekompetentny. Błąd skanerów.
Sam jesteś niekompetentny. Uj. Przepraszam, już cię nigdy więcej nie obrażę. Nie. O Jezu, to zabolało z tymi.
Pomocy! Z tym!
Nieoczekiwany ruch. Jesteś zbędny. Silny cios. Niewydajny człowiek.
Wciąż stawiasz opór.
R, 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 co to było R?
Nierozsądny.
A, że mogliśmy go zhakować, dobra. No ale Kal już tutaj wywalił serię kombosów z łuku. Znaczy z łuku, z miecza świetlnego, co ja gadam za bzdury.
Zrobiłeś to! Łuki są wolni! Na dach!
Dobra, chyba się udało. Uwolnij łukich. Na dach, to tędy. Dodano nowy cel na holomapie. Zapomniałem już w ogóle, że mamy holomapę. Jedziemy na dół, dobra. Dobra, gdzie by tu teraz iść?
Musimy to przeciążyć.
Coś to dało? Okej. Dobra, mamy punkt do medytacji, skorzystamy z niego. Trzeba odnowić. Dobra, drzewko umiejętności. Czy coś nowego nam się odblokowało? Chyba nie. Chociaż może. Nie, no to wszystko. A, kombinacje do miecza świetlnego, dobra. Okej. Dobra, na razie to zostawimy. 6 punktów aż mamy do rozdania. Sporo. Ale nie widzę niczego, co przyciągnęłoby jakoś moją uwagę. Okej, już wiemy, że kółkiem można pokręcić. No ja widzę, że tu trzeba iść. Dobra, spróbujemy. Hop. Co teraz? A, tu winda jest. A poczekajcie. Nie, dobra, okej, tam drzwi były jakieś. Chciałem sobie sprawdzić.
Mamy go! Dalej! Załatwmy go! Damy radę!
Łe, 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 nie.
Pożałujesz tego. Zadam poważne obrażenia. Nieoczekiwany ruch.
Atakujcie go!
Dawaj, BD-1, bierz go na naszą stronę. Dobrze, będzie nam pomagał teraz. A ci co tak stoją?
Uwaga! Pilnujcie go! Nie dajmy mu wytknąć! Byle nie popełnić żadnego błędu.
O, panie!
Skupić się na celu.
Dobrze, <laughs> mamy osiągnięcie na Steamie, nie zadzieraj z BD-1.
Przygotuj się!
Jedi! Nie damy rady przebić mu kadłuba.
Robi się!
O Jezu.
Pomóż mi!
Dobra, już się naładujemy na wszelki wypadek.
Już dobrze.
Ale dobra, z tym ziomkiem już walczyliśmy, wiemy, na czym to polega. Okej.
Nie stawiaj oporu. Bezsensowny opór.
Bomba. Bomba kolejna. Dobra, tym razem troszeczkę na przypale jedziemy.
Bezwartościowy Jedi.
Ajajaj. Nie, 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 nie. Tego byśmy bardzo nie chcieli. Nie mamy stymów. Dobra. No dawaj, uderz, uderz. Nie z tego, nie z tego. Dawaj, bij. Dobra, leży. Wyłaź z tego. No moi drodzy, lecimy na przypale teraz, powiem wam tak. O, albo i nie.
Słuchajcie! To były trudne lata. Oni zabrali nam bliskich, przyjaciół, rodziny. Mroczny czas. Jednak ogień wciąż płonie. Nadzieja wciąż trwa. Jedi jeszcze nie przepadli. My nie przepadliśmy. KASHYYK wciąż nie przepadł. Za sprawę! Wiecie, co Imperium zrobiło z KASHYYK? Takie historie dzieją się w całej galaktyce. Moja grupa chętnie przyjęłaby Jedi.
To zaszczyt. Ale mamy misję, której nie mogę przerwać. Jeszcze nie.
Będę czekał. Pamiętaj o tym.
Kal, jestem Mari Kosan, a to dowódca Czojsyk.
A nie znam waszego języka.
Czojsyk mówi, że zrobi wszystko, żeby znaleźć Tarfula i poręczy za was.
Myślisz, że żyje?
Więcej wiary, Kal. Będziemy w kontakcie. Za sprawę.
No dobrze, moi drodzy, to co? Było grubo i myślę, że wystarczy na dzisiaj. Będziemy kontynuować nasze poszukiwania, zobaczymy, co tutaj KASHYYYK jeszcze ma nam do zaprezentowania w następnym odcinku. Myślę, że będzie też może powrót na Boganą, zobaczymy, ustalimy. Dzięki wielkie, że jesteście tutaj ze mną, naprawdę doceniam to, że oglądacie te filmy, bo to daje mi motywację do działania. Mi ta seria bardzo się podoba. Ja wiem, że ona już jest z 2019 roku, ja wiem, że pewnie część z was już w to grała, ale ja, że tak powiem, chcę przeżywać tę historię razem z wami, bo jest to dla mnie nowe doświadczenie i jeszcze raz dzięki wielkie, że chcecie to przeżywać wraz ze mną tutaj na kanale. Tymczasem życzę wam miłego dnia i widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia. Yo!